Cześć i serdecznie witam. Dzisiaj wymieniamy hamulce w B M W jedynce rocznika dwa tysiące siedem. To jest praktycznie nie aż tak za e, skomplikowana praca. Jedyne co, na co tutaj trzeba uważać, jest, że ta tarcza hamulcowa w środku jeszcze ma wbudowany bęben. To znaczy, że my jak koło teraz ściągniemy, hamulce poluźnimy, to musimy jeszcze ten bęben, który jest w tarczy schowany, poluźnić. To znaczy te szczęki hamulcowe, jak one tak stoją, trzeba je zjechać. Zjechać do tyłu z powrotem, żeby nie blokowały tarczy przy ściągnięciu. Bo my też tarcze będziemy hamulcowe wymieniać. Tak, ja bym powiedział, nie opowiadam aż za dużo. Startujemy z pracą. I po pierwsze, po pierwsze śrubokrętem wcisnę hamulce, właśnie tłoczek hamulcowy do tyłu. To nie będę tego musiał robić, jak będzie szczęka wybudowana. W tym razie to jest tak, że jak y, tylnie hamulce mają w tarczy jeszcze bęben wbudowany, to znaczy, że mamy możliwość klocki hamulcowe docisnąć do tyłu śrubokrętem. No i to już jest gotowe. Już docisnąłem z powrotem i bym powiedział, postawię kamerę na inną stronę, żebyście widzieli, gdzie ja tutaj te śruby muszę poluźnić, żeby ściągnąć y, właśnie szczękę hamulcową. Dajemy. Tutaj mamy trzynastkę, głowa, tutaj piętnastka głowa, że musimy pociągnąć raz i już śrubka się poluźniła. To samo jest tutaj na dole. Tak. I już jest właśnie ściągnięte. Uważajcie, żeby nie wieszać właśnie hamulca na szlauchu hamulcowym. Ja go zawsze sobie tutaj u góry schowam. Klocki możemy ściągnąć. Widzicie, jak są zablokowane.
No i tak wyglądają stare hamulce, widzicie? Całkowicie zjechane. Jest najwyższy czas, żeby je wymienić. Tak, tutaj z tyłu są jeszcze dwie śrubki. To są piętnastki, to znaczy jedna na dole, jedna u góry. I to jest właśnie ta, nie wiem jak się to nazywa, co trzymie klocki hamulcowe. No i to musimy też tutaj poluźnić raz. Śruba pierwsza. Do tej górnej śruby jest ciężkie dojście właśnie tutaj tym sprzętem dojść i muszę to najpierw tym kluczem zrobić, że przynajmniej poluźnić. Tak. No i teraz mogę tym dalej kręcić. Tak, śruba jest ściągnięta, ja sobie ją tutaj założę. Raz, dwa. I już mamy dojście do tarczy. Tarcza jest przymocowana tutaj takim imbusem. To jest piątka. I tak sobie potrzymię. Zawsze w takim skosie to trzeba sobie zrobić. I jeden raz klub, jeden raz puknąć i już poluźnione. Oczywiście zanim tarczę ściągniemy, to musimy poluźnić bęben w środku, bo tak tarcza nigdy nie zejdzie. I to ja wam teraz no pokażę, jak, gdzie tutaj, jak ja to szukam. Problem jest, nie umiem wam pokazać, gdzie to się znajdzie. Dopiero jak tarcza będzie ściągnięta, to będę mógł wam pokazać, jak się to naprawdę robi, jak to tam w środku wygląda. Tak, tutaj właśnie znalazłem teraz tą zębatkę, którą trzeba z powrotem dokręcić. Mi się wydaje, to starczy, że tarcza powinna zejść, tak jest. Tarcza zeszła. Ja bym wam teraz pokazał, co ja tutaj właśnie zrobiłem. Przestawimy kamerę na inną stronę i będziecie widzieli, jak to tutaj działa.
Tak, co ja teraz przed chwilą zrobiłem? Tu jest właśnie to otwarcie na śrubę. Ja tutaj to tak kręciłem w ten kierunek. I to widać, że te szczęki się składają, składają się w ten kierunek. A jak nową tarczę założę, to będę musiał tutaj w ten kierunek kręcić, w inny kierunek kręcić. I tutaj już widać, że tutaj się taki odstęp robi, że to się rozszerza. Tak. Znowu z powrotem. Tak, przez ten bęben tutaj przejedziemy jeszcze a, papierem ściernym. Troszkę nie za dużo. Ja tutaj też widzę, że te klocki hamulcowe właśnie, te obkładziny są na, dość grube, nie trzeba ich wymienić, że to starczy. Co jeszcze ważne jest, tutaj przejechać papierkiem ściernym, żeby tarcza nowa się nie przykleiła albo nie zaczęła za szybko gnić. Dmuchnąć, żeby ten cały kurz stąd wyleciał. No i tyle. I bym powiedział, nową tarczę możemy założyć. Tak, założymy nową tarczę. Śrubka, która ją trzymie. Uwaga, tej śrubki nie dokręcać za mocno. Dokręcicie ją za mocno, to przy następnym razie będziecie mieli wielkie problemy. Ona tylko leciutko musi być dokręcona, ja bym powiedział tak może, nie wiem, osiem newtonów albo coś takiego i styka. Tak, i teraz jest ważna rzecz. Musimy bębny znowu rozsunąć, to znaczy tą szczękę rozsunąć, żeby zablokowała tarczę. No i teraz tutaj znowu wejdę, ta pozycja jest ta sama, co wtedy była. I dajemy. No i teraz ja kręcę aż do końca, aż ta śruba już nie będzie, no to znaczy aż te szczęki dotkną tarczy, że się nie będzie dalej, dało dalej kręcić. O, teraz już się robi ciężkie. Troszkę nawet tam, no, na styk, mocno nawet. I widzicie, hamulce blokują. Nie da się ani milimetra, nie da się ani milimetra ruszyć. Teraz wezmę i tak powiedziałbym dwa ząbki albo trzy ząbki może znowu z powrotem, żeby te yy, szczęki popuściły i o, nawet trochę ciężko idzie. Jeszcze kawałeczek, tak. Już jest luźniutko. Luźniutko idzie, znaczy jesteśmy z tym gotowi. Tak. Szczękę hamulcową, to znaczy nie szczękę, ino, jak się to nazywa? Napiszcie na dole pod komentarze, żebym się wreszcie tego nauczył, jak się te części nazywają. Tak. Blachę ściągnęliśmy i musimy teraz Gdzie jest dragoste? Tak, nawet, że jak tutaj będą nowe blachy założone, trzeba to wyczyścić. Jak tego nie wyczyścicie, to będą wasze hamulce tak samo blokowały i to po krótkim czasie, tak jak były na samym początku. To znaczy, ludzie, porządnie wyczyścicie sobie to tutaj. <laughs> Wszystkiego nie trzeba wdychać. Komu się podoba, niech wdycha, ale takie zdrowe to nie jest. Dobra. Jest wyczyszczone. Jak jest trochę grubsza rdza tutaj właśnie gdzieś, to ja zawsze pilnikiem sobie przejadę, żeby ta, ta właśnie ta gruba rdza tutaj z tego zeszła. Nie za dużo pilnikować, żeby nie wziąć za dużo materiału, żeby nie ściągnąć za dużo materiału. Jak ściągnić, jak ściągniecie za dużo materiału właśnie z tego miejsca tutaj, to będziecie mieli problem, że będziecie mieli takie, no podczas jazdy będzie coś stukało. Co będzie stukało? Klocek tutaj w środku będzie wam skakał i będziecie szukali błęda. Tak, dobra, jest wyczyszczone. Powiedziałbym, że możemy założyć z powrotem. Tak, nowe klocki hamulcowe. Tu są właśnie te nowe blachy. Ja je tutaj wsunę. One są ze stali nierdzewnej. Znaczy, że normalnie albo zwyczajnie nie trzeba tutaj dawać właśnie smaru na klocki hamulcowe, ale ja i tak będę dawał. Pokażę wam dlaczego i jak. Tutaj trzeba też oczywiście uważać. Zobaczcie sobie, te klocki różnie wyglądają. Jeden jest tutaj właśnie wyższy, a ten jest tutaj płaski. I to trzeba uważać, gdzie był w ogóle który klocek wbudowany. Ale to szybko można widzieć. Zobaczcie sobie. Tutaj widać te okrągłe miejsce z cylindryka i one tutaj jest właśnie ten większy. Ten jest ten mały, on był na zewnątrz, wewnątrz, zewnątrz, że już wiemy, że ten klocek właśnie będzie wewnątrz. Wezmę klocka hamulcowego i nasmaruję tutaj właśnie tak. Tutaj troszkę.
Tutaj troszkę. No i to powinnie starczyć, to znaczy nie powinien, no to starczy. Widzicie, tutaj to trzeba wyczyścić trochę, żeby klocki nie piszczały. No i wstawimy klocka nowego. Jest luźno siedzi. Drugi klocek. Tak samo tutaj też luźniutko siedzi. No i możemy założyć właśnie. Nie da się założyć, bo musimy go jeszcze docisnąć kawałeczek z powrotem. Przyciśniemy, gotowe i pasuje. Śrubki od tyłu nowe się wsadzi i już jest hamulec gotowy. Tak, hamulce są gotowe. Po lewej stronie nie ma kontaktu na hamulce, znaczy, że jest tylko jednostronny. W tym razie, właśnie w tym samochodzie jest ten kabel na hamulce tylko po prawej stronie. To znaczy po lewej stronie nie musi być wymieniony i jesteśmy gotowi z, wymieniam, z wymianą hamulców tylnich w B M W jeden dwa tysiące siedem rocznik. Tak, i to wszystko. Koło zabudować, zamontować i bym powiedział, możemy wyjechać. Tylko uwaga ludzie, jak będziecie wsiadać do samochodu, nie od razu startować i jechać. Po pierwsze trzeba w tym czasie, jak samochód jeszcze jest niestartnięty, leciutko parę razy nacisnąć na hamulec, aż pedał hamulcowy będzie twardy. Jak tego nie zrobicie, może się stać, że zrobicie wypadek, bo jak ruszycie samochodem, to pierwsze dwa, trzy razy, jak naciśniecie na hamulec, nie będzie w ogóle siły hamulcowej, bo szczęki muszą najpierw hamulce docis-, docisnąć do tarczy hamulcowej i to wszystko. Tak, ludzie, dzięki, że się patrzyliście na filmek, y, krótki, wymiana hamulców i ja bym powiedział do zobaczenia. Cześć, wasz Daniel.